Witajcie w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się tym, jak ekologicznie zwalczyć ślimaki w ogrodzie. Ślimaki nagie to obecnie prawdziwa plaga, nękająca ogrody, parki, pola uprawne i naturalne ekosystemy. Na szczęście nie musicie sięgać po toksyczne chemikalia, by uporać się z problemem. Na początku sezonu siejecie, pikujecie, sadzicie i pielęgnujecie rośliny, regularnie je podlewacie i nawozicie. Aż tu nagle, z dnia na dzień, zamiast zadbanej rabaty, widzicie krajobraz jak po bitwie. Bitwa, a w zasadzie wojna ze ślimakami, toczy się w prawie każdym ogrodzie. Wrogiem publicznym numer 1 są ślimaki nagie ze ślinikiem luzytańskim na czele. Ślinik luzytański to obcy, inwazyjny gatunek mięczaka, który przybył z południowo-zachodniej Europy do Polski 3 dekady temu i błyskawicznie rozpanoszył się w ogrodach. Ślinik luzytański w kilka miesięcy osiąga do 15 cm długości. Przez cały sezon intensywnie żeruje, niszcząc wszystko, co napotka na swojej drodze. Jest wszystkożerny. Smakują mu szczególnie siewki, młode pędy i pęki, owoce, liście, nie pogardzi też grzybami, rozkładającą się materią organiczną i padliną. Zdarza mu się pożreć żywe pisklęta małych ptaków oraz ślimaki, w tym te należące do tego samego gatunku. Pomrów wielki to drugi pod względem liczebności inwazyjny ślimak nagi spotykany w Polsce. Osiąga do 20 cm długości, ubarwieniem przypomina nieco pytona. Podobnie jak ślinik, pochodzi z południowo-zachodniej Europy oraz lubi miejsca wilgotne i cieniste, najlepiej z gęstą roślinnością. Żeruje wszędzie. Na rabatach, w warzywniku, jagodniku, sadzie, tunelu foliowym i szklarni. Jak widzicie, ślimaki nagie stały się obecnie prawdziwą plagą. Pozbawione kontroli potrafią w jedną noc oszpecić i zdewastować warzywnik lub rabatę ozdobną, a w ciągu tygodnia lub dwóch narobić w ogrodzie nieodwracalnych szkód. Pożerają i niszczą rośliny, a do tego szpecą trawniki i ogrodowe nawierzchnie ścieżkami lepkiego śluzu. Ślimaki nagie rosną i żerują najintensywniej przy ciepłej, ale wilgotnej pogodzie. Letnie upały w intensywnie nawadnianym ogrodzie to dla nich istny raj. Są szczególnie aktywne i żarłoczne w godzinach popołudniowych oraz wieczorem. Wróg jest potężny, niebezpieczny i bardzo liczny. Im szybciej sięgniecie po skuteczny oręż, tym mniejszych spustoszeń zdąży dokonać. Od dawna istnieje arsenał środków ślimakobójczych, które łączy jedna wada. To sama chemia, szkodliwa nie tylko dla ślimaków. Na szczęście świadomość ekologiczna społeczeństwa wzrasta. Producenci środków ochrony roślin starają się wyjść naprzeciw oczekiwaniom klientów, oferując ekologiczne produkty, które pod względem skuteczności dorównują chemicznym pestycydom. Jednym z nich jest bez wątpienia Ślimak Control, sprawdzonego producenta środków do ochrony i pielęgnacji roślin, od lat cieszącego się renomą i zaufaniem klientów.
Nie bez powodu, bo te produkty naprawdę działają. Ślimak Control skutecznie zwalcza ślimaki w ogrodzie. Jest to preparat w formie granul, gotowy do użycia natychmiast po otwarciu. Nie musicie nic mieszać, rozpuszczać, odmierzać itd. Stanowi on smakowitą przynętę dla ślimaków nagich. Ślimaki nagie gromadnie przypełzają do granulu preparatu Ślimak Control, porzucając dla nich wasze uprawy. Po uczcie czeka je przykra niespodzianka. Smakowite granule zawierają fosforan żelaza. Ta substancja jest nieszkodliwa dla ludzi, zwierząt domowych i dzikich mieszkańców ogrodu. Wyjątkiem są ślimaki. Po spożyciu granul tracą one zdolność do produkcji śluzu, który chroni ich miękkie ciała przed wysychaniem i skaleczeniami. Bez tego lepkiego, śliskiego pancerza przerywają żerowanie, zagrzebują się w ziemi lub chowają w ciemnych zakamarkach ogrodu i wysychają na śmierć. Co równie ważne, granule preparatu Ślimak Control zawierają wyłącznie substancje występujące naturalnie w środowisku, w 100% ulegające biodegradacji i nie posiadające okresu karencji. Mówiąc prościej, szkodzą wyłącznie ślimakom. Środek można stosować przez cały sezon wegetacyjny, od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Ślimak Control jest odporny na deszcz, po uwilgotnieniu staje się jeszcze bardziej atrakcyjny dla ślimaków i zachowuje trwałość przez około 14 dni. A jak stosować Ślimak Control? Wszystko sprowadza się do jednego, prostego kroku. Musicie rozsypać granule preparatu w ilości 2,5-5 gramów na metr kwadratowy w pobliżu upraw, które chcecie uchronić przed ślimakami. I gotowe! A więc podsumowując, aby zwalczyć ślimaki w ogrodzie, nie musicie sięgać po broń chemiczną. Równie skuteczne okazują się naturalne preparaty, bezpieczne dla środowiska i nie pozostawiające po sobie żadnych toksyn. Przykładem takiego preparatu jest Ślimak Control. Ekologiczny, prosty do zastosowania, wydajny i przede wszystkim niezwykle skuteczny. I jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!